Witajcie, dzisiaj rozpoczynamy drugą część rządów Mieszka I. Po śmierci Ottona I pojawił się w cesarstwie chaos. Jego syn Otton II musiał zmierzyć się z Henrykiem Kłótnikiem. Nie wiadomo czemu, ale Mieszko i jego sojusznik wsparli tego drugiego. Jednak Otton wygrał i w 978 roku uwięził Henryka. I za karę najechał na Czechy, zmuszając tamtejszego księcia do uległości. A po roku zaatakował także Polskę. Mieszko w 980 roku został zmuszony na ugodę z Ottonem II. W czasie tego konfliktu, dokładniej 977 roku, zmarła pierwsza żona Mieszka, Dobrawa. Za drugą małżonkę wybrał on sobie niejaką Odę z Marchii Północnej, dzięki czemu poprawiły się jego relacje z cesarstwem, a słabły z Czechami. W tych latach także zawarł sojusz ze Szwecją, żeby pokonać Duńczyków. Musiał on jednak wydać za mąż swoją córkę Świętosławę. Otton II osłabł, ponieważ przegrał bitwę w Italii. Na Połabiu zaczął się bunt słowiański. Marchia zamieniła się na Obodrzyce i powrócili Wieleci. W 983 roku Otton II zmarł, zostawiając na tronie swojego małoletniego syna, Ottona III. Tą sytuację wykorzystał Henryk. Znowu dostał wsparcie od Mieszka, jak i od Bolesława, książę Czech, przygarnął sobie wtedy Miśnię. Mieszko nagle zmienił front i poparł Ottona. W 986 roku Mieszko udał się do cesarza, co zapoczątkowało jego przyjaźń z nim. Polska pomagała cesarstwu w walkach z Wieletami, a także z Czechami. Do 990 roku Mieszko odebrał Czechom cały Śląsk i ziemię krakowską. Mieszko I zmarł w 992 roku z przyczyn naturalnych, dzięki podbojom zostawił on bardzo silne państwo swojemu synowi Bolesławowi.